Witam, kolejnym questem jest... Kolejnym questem Zdziebenda o kwiat paproci. dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt osiem. Dobra, to więc tam idziemy. dwadzieścia dziewięć. Nie, naprawdę? <laughs> Niestety. A, quest u Gościbora. Mm, jeśli macie żeńskie postacie, to nie zrobicie tego questa. Próbowałem go nagrać, ale... Takie... What? Czemu nie mogę? Więc praktycznie może Quiet to nagra. O kwiecie paproci. Niestety nie mam pojęcia. Kto mógłby więcej o roślinie. Jest to staruszka na akordach trzydzieści cztery sześć. trzydzieści. No jak zwykle ktoś musi tu wejść, to jest najcholery. trzydzieści sześć. Dużo questu będzie. Widzę, że ten jest też miód pitny. Aha, tu musimy przynieść mu miód pitny. A taki znajdziemy w Karkahan. Boże, to mnie gardło boli, ale... Ale cóż zrobić? Na T S-ie gadałem. Potem poszłem na drugiego T S-a. Zacząłem nagrywać. No właśnie obiad, potem na T S-ie. Ech, trudno. Karkahan. I to będzie jakaś... Jakaś kurde, jak to się nazywa? Karczma, o.
Miód pitny. Dobra, wracamy do staruszka. Quevio. Chyba trochę... Chyba podstawówka. Takie pytania, ale mówiłem, nagrywam. Przyniosłem miód pitny. Teraz nam opowiada. Dobra. Co widział kwiat paproci w lesie na zachodzie? Opowiedz o tym Siemkowi. Siemek chyba jest tu, nie? Podoba mi się ten strój. <clears throat> O, widzicie? Ten taki żółty kwiatek. Siemek. Siema. Później dowiedziałem się kogoś. Gdzie Bonda? Zakwitła tylko w noc Kupały. Przecież to dziś. A, gówno prawda, jutro jest noc Kupały. Z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego. Nie kłamcie. Starszego Orapę, pewnego staruszka. Las. O Jezu. No dobra. Czytałem, że czekają nas pytania, więc przerywniki chyba będą. Jezu. Leśna zjawa. W głąb lasu. Dobra. Dobra. Serio? Łatwiejszego się nie dało? Nie wiem, jak większości osób nie może tego wiedzieć. Jest tak proste. W głąb lasu. No idę. No to... Gdzie ten tego iść? <laughs> Tu jest kwiat paproci. Jezus, i to jest proste. Gdzie ten? Głąb lasu.
Pająków. Już patrzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jak będzie źle, no to... No jak źle? Pewnie dziewięć, co? Widzicie, za pomyłkę giniecie. Gdzie tak w ogóle jestem? O Jezu. Dobra, powoli się zbliżamy. Chyba. Bo znowu coś sknociłem. A tak na serio chyba w złą stronę poszłem, ale to mam pokazać, że takie zagadki nie są trudne. W większości graczy nie umie tego zrobić, nie wiem jakim cudem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, że nie wiem. Są wszystkie zagadki, czyli ile miast, gdzie mieszka Rohan. Głąb, halo. Widzicie, sobie można pomylić. Może idę dobrze. To właśnie jest takie coś. Kto plecie wianki w noc Kupały? Dobra, widzimy się, jak po prostu to zdobędę, ok? I po cholernym półgodzinnym przemarszu właśnie docieramy. I spokojnie, to jest to samo. To jest akurat do questa. I tym razem musimy znowu zapierniczać. No i widzimy się oczywiście przy tym paprocie, bo już mnie krew zaleje. I po milionowych setnych, no, udało się. I wybieramy drugą. Oła. Za karę. Bla, bla, bla.
Z kwiatem, dobra. Wysyła nas do trawy. Czemu nie mogę jej otworzyć i ukraść? Byłoby lepiej, a nie. Kwiatu paproci. No i otrzymujemy nagrodę wreszcie. To twoja część. No już to co mówię. Dzięki twoje. Więc do zobaczenia w kolejnym questie. Mam nadzieję, że kolejny quest nie będzie tak mnie denerwował. Więc bye.